Ferrero Rocher.
Przepyszne.
Ze wspaniałego orzecha, dojrzałego w południowym słońcu, powstaje serce Ferrero Rocher.
Wyśmienite.
Ferrero Rocher. Naprawdę nas rozpieszczasz.
Ferrero Rocher. Najdoskonalsze wyrażenie dobrego smaku.
Na program zaprasza istniejąca od ponad pół wieku firma cukiernicza Solidarność, producent kolekcji bombonierek Czekoladowe Kreacje.
Poznaj historie wyznaczone pożądaniem. Daj się zniewolić zapachowi Esprit Collection.
Told me one day, in a sunny day, I saw you someday, maybe Saturday.
Hypnose, the new hypnotizing fragrance, Lancôme.
Kolejka dla Syćki.
Puchar świata w Zakopanem za darmo, szczegóły na butelkach Harnasia. No i w fakcie na stronach sportowych.
Harnaś, piwo z górskiej półki.
R M F F M. Najlepsza muzyka.
Please forgive me. My name is Luca. And that's what takes me high.
Najlepsza muzyka. R M F F M.
Teraz nowy Świat Kobiety co miesiąc, aż sto czterdzieści osiem stron tylko za dwa złote, a w nim kreacje, fryzury i makijaże na karnawał w stylu klubowym, balowym i domowym oraz horoskop na przyszły rok. Poznaj kobiety, które rządzą kościołem. Świat Kobiety tylko dwa złote. Możesz też kupić Świat Kobiety z pięknym kobiecym kalendarzykiem na dwa tysiące szósty rok lub z największymi przebojami Lionela Richie.
Akcja.
Chyba raczej uśmiech. Uśmiech, tak się mówi, robiąc zdjęcia.
Ale ja kręcę film, wtedy mówi się akcja.
Film? To nie wygląda na kamerę.
To cyfrówka, robi zdjęcia i filmy.
A, przepraszam, pierwszy raz w filmie jestem.
Aparat cyfrowy Kodak EasyShare. Zdjęcia i filmy telewizyjnej jakości.
Młody wygląd to bardzo łatwe w czasopismach, a tak naprawdę to sprawa doskonałego podkładu. Nowość Astor Anti-Stress and Lift. Ekskluzywna formuła Beliftox redukuje zmarszczki aż do czterdziestu procent. Zapewnia efekt liftingu i wypoczętej cery. Moja skóra rzeczywiście wygląda młodo. Anti-Stress and Lift Astor. Jak pięknie być sobą.
Teraz nie tylko w czasopismach moja twarz wygląda doskonale. Naprawdę polecam podkład Anti-Stress and Lift. Ania Przybylska.
Łatwo zwęszyć promocje, ale trzeba mieć do nich nosa. Bo wiesz, co trzydzieści procent to nie dziesięć normalnie. Dodatkowe trzydzieści procent tylko w popie. Czujesz?
Jutro nowy dzień daje Ci Nowy Dzień T V. Doskonały przewodnik po programach telewizyjnych. Na każdy nowy dzień tygodnia. Tylko Nowy Dzień daje Ci Nowy Dzień T V. Najlepszy program. Co czwartek.
Och, choinka.
Tak, będziesz potrzebować dużo pieniędzy. Pożyczkę od ręki w banku B P H otrzymasz szybko i tanio. Nie przepłacaj. Zadzwoń lub przyjdź do oddziału.
Uwielbiasz czekoladę? Odkryj pralinki Lindor, tworzone z pasją przez szwajcarskich mistrzów czekolady Lindt. Gdy otulone czekoladą aksamitne nadzienie zacznie rozpływać się w twoich ustach, ty rozpłyniesz się z zachwytu. Lindor.
Soczyste brazylijskie pomarańcze. Nie dwa i pół. Fortuna to nawet trzy kilo pomarańczy w każdym litrze. Fortuna, prawdziwy numer jeden wśród pomarańczowych.
Nie jest łatwo uzyskać idealną ostrość zdjęcia. Wypróbuj cyfrowy aparat Panasonic z optycznym stabilizatorem obrazu. Widzisz? Doskonała ostrość. Optyczny stabilizator obrazu sprawdza się w każdej sytuacji.
Panasonic.
Marzysz? Masz! Szybki serwis kredytowy. Najbardziej dostępny kredyt na rynku. Teraz ubezpieczony. P K O Bank Polski. Blisko Ciebie. Jutro w T V N. O dwudziestej pierwszej na Wspólnej.
Co ty kombinujesz?
Szybko, szybko.
Ale co to jest?
Porwanie. A o dwudziestej pierwszej trzydzieści Epidemia. Nieznany wirus zagraża światu. Dustin Hoffman, René Russo, Morgan Freeman. Jutro w T V N. Na Wspólnej i Epidemia.
Apart. Z miłości do piękna.
Aseptyczny proces produkcji naszego soku sprawia, że sok ten pozbawiony jest konserwantów, substancji barwiących, a zatem zdrowy.
Nie chcemy cię straszyć technicznymi szczegółami. Ważne jest to, że nasz sok jest zdrowy i bez konserwantów. I właśnie dlatego ma czysty smak owoców. Czysty smak owoców.
Orange rozumie, że chcesz skutecznie zarządzać swoją firmą bez względu na to, gdzie się znajdujesz. Dlatego dzięki usłudze Business Everywhere masz łatwy dostęp do internetu, twojej poczty e-mail oraz zasobów twojej firmy. Business Everywhere w Orange to największy zasięg szybkiego internetu dla firm w technologii U M T S i Edge. Przyszłość jest jasna. Przyszłość to Orange.
Tak słomiany. Zupełnie jak mój kolor.
Mój sposób na łagodną koloryzację? Nowość palet Permanent Natural Colors z naturalnym wyciągiem z aloesu. Aby kolor był tak naturalny i delikatny, a zarazem długotrwały i intensywny.
Słomiany kolor to już przeszłość.
Nowa palet Permanent Natural Colors firmy Schwarzkopf. Nowość Palette Color Effect. Tak łatwa w użyciu. Twoje naturalnie wyglądające pasemka. Wypróbuj nową paletę Color Effect firmy Schwarzkopf.
Jedyny, oryginalny Actimel.
Pełna godzina, sześćdziesiąt minut rozmów za darmo w ramach abonamentu.
Zadzwoń dziewięć trzy dziewięć trzy, zamów plan T P sześćdziesiąt minut za darmo i ciesz się godziną bezpłatnych rozmów. I tak co miesiąc.
Telekomunikacja Polska. Bliżej.
I must have been the only person in the world who didn't know who she was.
Disappearance of the world's most famous.
Drive. It's beautiful up here.
Who are you?
I love to dance.
Come away with me.
No one can steal our dream.
And then she was gone. Her kiss, her smile, her perfume.
Idą święta. Podaruj najbliższym Vitabuer Lecithin, wzmacniający preparat z naturalną lecytyną.
Vitabuer Lecithin. Warto pamiętać o najbliższych.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Już czternaście lat nadaje Radio Maryja.
Katolicki głos w naszych domach.
Dla jednych jest to głos nienawiści i nietolerancji.
Dlaczego pani filmuje, co?
Kłamiecie, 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 kłamiecie.
Co pan robi?
Wyłącz to powiedziałem.
Co pan...
Dla drugich to ostoja prawdy i polskości.
Żeby nie to Radio Maryja, to nie wiem, czy by Polska istniała.
Zmęczenie odeszło. Tu byłem w stanie bardzo szybko nabrać sił.
Jakie rzeczywiście jest Radio Maryja i jaką rolę odegra w kolejnym politycznym przesileniu? Teraz my, zaraz po serialu Magda M.
Arnold Schwarzenegger. Szósty dzień. W piątek o dwudziestej dziesięć w T V N.